Centrum dzisiaj, w zasadzie centrum świata, no bo Polska jest centrum świata, ponieważ trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jubileuszowy, od trzydziestu lat niezmiennie gramy dla WOŚP-u. Na ze, ze mną na scenie jest już gotowy zespół Route sześćdziesiąt sześć, ale zanim oni zaczną swoją prezentację, mam dla Państwa pewną, pewną niespodziankę w zasadzie. trzydzieści lat temu tych oto dwóch przystojniaków, których stoi tutaj, którzy stoją tutaj ze mną, Zbigniew Piwoński i Maciej Lange, zaczynali pierwszy finał w Siedlcach. Pan Zbyszek Piwoński jako to koło napędowe, natomiast pan Maciej jako, jako, jako taki mały trybik. To oni, to oni zaczynali i teraz oni opowiedzą nam, jak to kiedyś było, bo naprawdę było zupełnie inaczej. No, panie Zbyszku.
Z kołem napędowym było całkiem odwrotnie. To Maciek i jego koledzy byli tym kołem, tylko w tryby wsadzili mnie tam, żeby ich to jakoś tam pomieszać, pomóc i tyle. Bo to ich koncepcja i pomysł był podówczas absolutnie spontaniczny, wymyślony przez nich i zrealizowany. Oni tego chcieli. Tylko potem nastały przeszkody, które nie mogli pokonać. No a złość albo chęć ich działania była tak wielka, że szukali oparcia, kto by mógł im poprzeć. No i znalazł się jeden, który gotów był podpaść nawet władzy szkolnej. Było tak?
Że, że Zbyszku, ty, rozumiem, czy Maciek?
Maciek.
Cześć Zbyszku, nie wiedziałem, że cię spotkam trzydzieści lat temu.
Po trzydziestu latach.
Nie pomyślałbym, że cię spotkam po trzydziestu latach na tej scenie. <laughs> Tak, to jest, to on jest tylko skromny, przez swoją skromność nie mówi, że to on całą tą zawieruchę w Siedlcach prowadził i zobaczcie, do dzisiaj świetnie prowadzi Zbyszek Piwoński, ale on był naszym liderem, my staliśmy wiernie za nim. Było nas kilkunastu, kilkudziesięciu, później kilkaset osób i tak przez trzydzieści lat. Zaczęliśmy zbierać pieniążki, pamiętam, w różne pojemniki.
No właśnie, no właśnie. Powiedzcie, jak to było, bo teraz, tak jak Państwo widzicie, mamy piękne, papierowe puszki, które praktycznie same się składają, kolorowe, wydrukowane, gotowe, ale trzydzieści lat temu czegoś takiego nie było.
Proszę Państwa, wiecie, jak wyglądają pudełka na przechowywanie butów? To były doskonałe puszki na zbieranie pieniędzy. A reklamówki, co prawda nie takie z dziurkami, tylko prawda takie no, na pieczywo.
Słoik, aby dziurkę w słoiku się robiło i też był to bardzo doskonałe miejsce na zbieranie pieniędzy. Nie było nic innego, myśmy sami to wymyślali. I nie zginęło nic, nigdy.
Powiedzcie mi, a jak ludzie reagowali na tym pierwszym finale?
To było tak nieprawdopodobnie szalone, tak bardzo spontaniczne. Ogień był niesamowity. No my go czuliśmy bezpośrednio, będąc na ulicy. Mi przypadło w udziale wtedy, pamiętam, na pożyczonej od tatusia kamerze V H S. Marki nie mogę wymienić, ale model M dwadzieścia pięć na dużą kasetę. Nagrywałem całą naszą zawieruchę siedlecką i z tą kasetą w tak zwanym wydaniu surowym Jurek Kobyliński, wtedy pracownik Miejskiego Ośrodka Kultury, który od wtedy do dzisiaj cały czas nam świetnie organizuje całą imprezę. Jurek Kobyliński zapakował tą taśmę i pojechał do Warszawy wraz z pieniędzmi do Jurka Owsiaka. I pamiętam, że pierwszy reportaż puszczony w kilku fragmentach był właśnie realizowany przez moich kolegów i przeze mnie z samochodówki oraz z innych szkół średnich.
Samochodówka zaczynała.
Proszę bardzo. Ja poproszę brawa dla samochodówki.
Samochodówka, szkoła samochodowa zaczynała.
Jest publiczność. Publiczność daje brawa dla samochodówki.
Ale, ale proszę Państwa, szybko dołączyła, dołączyła szkoła tak zwany elektryk. Wspaniali młodzi ludzie.
Też brawa dla elektryka.
Pozostałe średnie szkoły też.
Kolejówka, to były szkoły mm, budowlanka przecież, ekonomik,
Budowlanka. Oczywiście. A, a, a Prus, a Królówka.
technikum gastronomiczne. Dokładnie, dokładnie. Wszystkie szkoły dołączyły.
Wszystkie szkoły, czyli y, głównie młodzież, ale teraz młodzież też jest zaangażowana bardzo. Przez trzydzieści lat y, ta młodzież zawsze chętnie uczestniczy i ja poproszę teraz brawa dla naszych wolontariuszy, niestrudzonych, cudownych, zawsze chętnych.
Gramy, gramy do końca świata i jeden dzień dłużej.
No właśnie, a powiedzcie trzydzieści lat temu, jaka była pogoda? Który to był stycznia?
Ciepło, było ciepło, gorąco.
Po, pogoda była różna.
Ale było gorąco.
Pogoda była różna, tak.
Był, tak, gorąco było na scenie, ponieważ nasze koncerty robiliśmy ad hoc w takich oryginalnych miejscach, które teoretycznie nie były do tego celu przygotowane. Bo jak można nazwać salę sportową na Prusa dobrą jako salę koncertową? Żadną.
Pogłos, echo, dramat, dramat.
Przecież te, tego to, to jako akustycznie rzecz biorąc dramat. Ale okazało się, że nam to i młodzieży nie przeszkadzało i gotowi bylibyśmy podnieść ryzyko. W związku z powyższym za pomocą wojska zrobiliśmy ze boiska taką jaskinię. W jaskini troszkę wywyższenia, no i było galanto. Wszystkim się podobało. A myśmy dostawali, przepraszam, nie powiem tego słowa, Naprawdę dobrych uczuć, dobrych uczuć cała masa. A co najważniejsze, przekazywało jedno drugiemu dobre fluidy pod tytułem robię coś sensownego, coś, co służy innemu, a pamiętajcie, dobro zawsze wraca. I myśmy to przekazywali sobie wzajemnie do dnia dzisiejszego.
To jest lawina, która się cały czas toczy i to jest domino, które się nie kończy.
I to jest najważniejsze podsumowanie, najlepsze podsumowanie, że dobro zawsze wraca i ten styczniowy finał zawsze rozpala wszystkich do czerwoności, otwiera nasze serca i fajnie, że możemy się zjednoczyć i zrobić coś wspaniałego.
Cieszmy się i zawsze dziękujmy wolontariuszom. Wolontariuszom i tym, którzy chcą coś dla orkiestry i dla, dla nas pozostałych zrobić.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Dziękujemy wszystkim.
Dziękujemy.
Dzisiaj
Dziękujemy! Dziękujemy wolontariuszom, jesteście cudowni, wspaniali, najlepsi, najkochańsi i bądźcie tacy zawsze.
ja jedno wymieniali, wymienialiśmy dzisiaj już sporo instytucji rozmaitych, ale chciałbym przypomnieć, jedna mi się wydaje uciekła. Mam na myśli U P H.
U P H było? Było.